Dzisiaj tutaj mogliśmy razem z premierem Słowacji obserwować manewry wojsk Grupy Wyszehradzkiej razem z wojskami amerykańskimi, brytyjskimi. Te manewry pokazują naszą jedność, pokazują naszą solidarność. Pokazują także, że nasz najsilniejszy sojusz militarny w historii świata, Pakt Północnoatlantycki, NATO, jest realną siłą. Jest rzeczywistą siłą, która przeciwstawia się wszelkiej agresji. Razem z żołnierzami amerykańskimi, brytyjskimi prowadzimy jedne ćwiczenia za drugimi. Tutaj w Nowej Dębie ćwiczyło ponad 1700 żołnierzy łącznie w tym ćwiczeniu Puma 22. I będziemy to robić do skutku. Będziemy to wzmacniać, aż mam nadzieję, że ostatni żołnierz rosyjski wyjdzie z Ukrainy, ale również wtedy będziemy wzmacniać nasz sojusz.